Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, wydarzenie dnia. Przepraszam, że znowu e, zajmę Państwu czas po części e, prywatną informacją, ale to stała się informacja publiczna. Wiecie Państwo, na spotkaniu w Pabianicach jeden z uczestników, jeden rozmówca przekazał premierowi Tuskowi naszą książkę Więzień C B A.
Pan jest za mną, ja jestem za panem. Znaczy wszyscy jesteśmy...
Mam jeszcze dla pana książkę. Jeżeli pan jej nie znał, proszę przeczytać, bo ja nie chcę
Wiem. Gdzie jest Monika? O, dobrze. Natalia.
Oglądałem to, zrobiło mi się bardzo miło. Wiecie Państwo, rozpoczęło się polowanie Donalda Tuska. Donalda Tuska Kaczyński poluje cały czas, ale teraz to polowanie weszło już w taką ostrą fazę i przykro, że mm, ważną rolę odgrywa w tym wszystkim Szymon Hołownia. E, na spotkaniu w Pabianicach mm, właśnie ten pan, który wręczył tę książkę, chciałbym mu serdecznie podziękować, e, również w imieniu Jana Pińskiego. Publicznie mówimy, nie, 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 nie znamy tego pana, to nie my żeśmy zaaranżowali, my nie robimy takich rzeczy, ale zrobiło nam się bardzo, bardzo miło. Ten pan mówił rzecz bardzo ciekawą. Ten pan mówił bardzo spontanicznie, ten pan był zdenerwowany, wszyscy pomagali mu na sali, bo to było bardzo fajne. To, to nie dlatego, że ten pan akurat wręczył naszą książkę, ale powiedział rzecz niezwykle istotną i rozumiem, że pan premier wziął ją do serca. Bo ten pan powiedział, że poszedł na pierwsze spotkanie i na tym spotkaniu był mecenas Giertych. On musiał posłużyć się kartką, nie pamiętał, że to był mecenas Giertych. Nazwiska nie pamiętał mecenasa Giertycha, przypomniał sobie. To było wszystko bardzo naturalne, obejrzyjcie. I pan, ten pan powiedział tak: ja kiedyś miałem duże pretensje do mecenasa Giertycha. Naprawdę byłem, miałem, było mi przykro, że on wcześniej był w rządzie Kaczyńskiego, że funkcjonował razem z PiS-em, ale po tym, kiedy mecenas Giertych zaczął e, funkcjonować w ten sposób, że zaczął no, walczyć z, z, z Kaczyńskim, walczyć z tym bezprawiem. Mówi, to ja bym za Giertychem poszedł wszędzie. Nie wiem, on mnóstwo takich słów użył. E, widać, że to wstrząsnęło Donaldem Tuskiem. Ale Tusk to e, zrozumiał, bo ludzie potrzebują sprawczości. Ja mm, rozumiem premiera, cieszyłem się, że wrócił ten stary Donald Tusk, który rozmawia z ludźmi. Tusk nie kłamie. Jeżeli czegoś nie może powiedzieć, to nie mówi, różni się tym, że podczas tego spotkania w Pabianicach powiedział o tym, że nie można liczyć głosów. Ja rozumiem argument pana premiera, który brzmiał mniej więcej tak, że on nie może pozwolić na to, żeby liczeniem głosów rządziła prokuratura, bo tam był taki głos, kto ma liczyć głosy? I ludzie powiedzieli policja. A premier, widać było, że tak emocjonalnie zareagował i powiedział, że a co będzie, jak kiedyś będzie głosy liczył Ziobro. Proszę Państwa, argument trafny. Premier to jest fighter, szermierz i on umie rozmawiać z ludźmi, ale ja panu, panu premierowi odpowiem. Panie premierze, tu nie chodzi o to, żeby stworzyć taką kolejną metodę na kontestowanie wyniku wyborów, ale tutaj popełniono przestępstwo. Pan premier jest wprowadzony w błąd. Ja widziałem, jak pan premier zareagował e, tak um, nerwowo na przykład pana Kątka. Panie premierze, wszystko jedno, kto wybrał wybory, ale prokuratura musi zbadać tę sprawę i musi przeliczyć głosy. Czy Nawrocki zostanie zaprzysiężony szóstego sierpnia, czy nie zostanie. Jest to, mimo tego, że to jest niezwykle ważna rzecz, jest to rzecz drugorzędna. Pierwszorzędną sprawą jest to, żeby ludzie mieli poczucie, że winni oszustw, czy one były mniejsze, większe czy olbrzymie, muszą ponieść konsekwencje. Pan apelował o to, czy ludzie za panem pójdą. Ludzie panu mówią, pójdą za panem. Był pan dumny z tego i ma pan rację, musimy być dumni z tego, że Zorganizował, zorganizował pan dwa największe marsze w historii powojennej Polski. Zgromadzenia. czwartego czerwca i pierwszego października. To prawda. Ale to, o czym w tej chwili mówię, nie mówię tylko w własnym imieniu. Ja nie chcę być jakiś pompatyczny, ale takie zdanie, jeżeli pan, pan interesuje się i pan, pan na bieżąco śledzi media społecznościowe, wielu ludzi e, tak myśli. E, nie chodzi o podważanie wyników wyborów. Nie chodzi o, o to, żeby stworzyć jakiś precedens. Nie chodzi o to, żeby mm, przeliczać głosy tylko dlatego, bo chce się zmienić ten wynik. Po prostu, żeby złapać przestępców. Trzeba złapać przestępców, panie premierze. Jak pan wie, rozpoczęło się polowanie. To jest mocno ohydne. Szymon Hołownia wpisał się w to, co oni chcieli od dawna zrobić. To znaczy wpisał się w ten cyrk ich. Czytamy takie wystąpienia sztabu Karola Nawrockiego. Onet. Podpisują się dziennikarze Onet Wiadomości. Człowiek Karola Nawrockiego reaguje na słowa Szymona Hołowni o zamachu stanu. Jesteśmy wstrząśnięci. To bez wątpienia w ocenie politycznej i prawnej próba dokonania zamachu stanu. Tak na słowa Szymona Hołowni zareagował Polsat News, rzecznik prezydenta elekta Rafał Leśkiewicz. Marszałek Sejmu powiedział, że sugerowano mu, by nie dokonywał zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na prezydenta i tym samym przeprowadził zamach stanu. Wiecie państwo, panie premierze, on tutaj w ogóle w tej, w tej, w tej słynnej swojej wypowiedzi w Polsat News mówił, że kilka razy nakłaniano go. Panie premierze, no, wszyscy wiemy, że to nie było nakłanianie do zamachu stanu, tylko to było do działania zgodne, zgodnego z konstytucją. Ja wiem, pan powiedział, że no nie ma innej izby i nie ma innego sądu. Pan wie, że to jest kwestia ministra Bodnara, że minister Bodnar no, zmarnował nam czas. Zmarnował nam wszystkim czas, bo nie byłoby tej izby, byli, nie byłoby neosędziów.
Ale no, trudno, e, żeby z panem ludzie w ten sposób polemizowali, bo chodzi jednak nie o to, żeby pan wyszedł e, tam mm, mocno zdenerwowany, tylko żeby pan otrzymał wsparcie. Trzyma pan takie wsparcie od ludzi. Ja się cieszę, że pan jeździ. E, wie pan, jak z panem można merytorycznie porozmawiać, to w tym samym czasie Kaczyński mówi, e, że pięćdziesiąt procent kobiet to lesbijki i dlatego nie mogą mieć dzieci. Ja pan <laughs> wcześniej, jak pan pamięta, mówił, że kobiety w młodym wieku dają w szyję, dlatego też nie mogą mieć dzieci. Wie pan, także niech on jeździ, niech mówi jak najwięcej, niech pan też jeździ. Ale panie premierze, to potrzeba tego, co powiedziała pan tak naprawdę emocjonalnie, ale bardzo mądrze jedna pani. I przeczytam, co panu powiedziała i ja bym na pana miejscu wziął sobie to za serce. Znowu cytuję za Onetem. Emocjonalne wystąpienie na spotkaniu z Tuskiem. Niech pan odrzuci tę watę cukrową. Jestem socjologiem. Zanim prawda nas wyzwoli, to nas zaboli. Politykę wygrywa się w tej chwili nie programami, tylko emocjami. To jest najważniejsze. Byłam na Marszu Miliona Serc. To był pana sukces. Wzbudził pan wielkie emocje, które powodują wielkie oczekiwania. Te oczekiwania nie zostały zrealizowane. Jak dodała, po pierwszej turze wyborów prezydenckich razem ze swoimi koleżankami namawiała sąsiadów i walczyła o każdy głos. A pan wychodzi i mówi coś takiego, że nie będziemy liczyć wszystkich głosów, bo na oko to Nawrocki wygrał. Ja jestem w demokracji i chcę, żeby wszystkie głosy były policzone. To było straszne, oznajmiła kobieta, krytykując premiera. Zwróciła się też z apelem Donalda Tuska, aby pamiętał, że na dole tej, w tej chwili percepcja się zmieniła. Niech pan odrzuci tę watę cukrową, która jest wokół pana. Niech pan patrzy na to, jak ludzie są przerażeni tym, że ich oczekiwania się nie spełniły. Premier podziękował za słowa, jakie wygłosiła mieszkanka województwa łódzkiego. Wiem, jak wielu z was jest rozczarowanych tymi ostatnimi kilkunastoma miesiącami. Sam przekonywałem swoich współpracowników, że nie ma nic bardziej żałosnego, jak bezsilny polityk. Absolutnie zgadzam się, że emocje są absolutnie kluczem do wszystkiego w tej chwili, dodał szef rządu. Cieszę się, że pan rozumie te nastroje społeczne. Panie premierze, pan zna naszą książkę. My do pana żeśmy ją wysłali z dedykacją. To nie chodzi o jakąś reklamę, to nie chodzi o mnie, nie chodzi o Janka Pińskiego, chodzi o mechanizmy. Wie pan, tam ma pan gotowy akt oskarżenia dla C B A, które obiecał pan zlikwidować. Ma pan e, Gotowy akt oskarżenia dla ludzi, którzy zdefraudowali pięćset milionów euro. Tę kwotę, z której trzysta milionów miało być przeznaczone na budowę dwóch wież Kaczyńskiego. Tutaj musi być pokazana siła. Tak jak pan mówił, że najgorzej jak polityk jest bezradny. Tu nie trzeba szukać, kreować przestępstw, jak robił to Ziobro. Ma pan po prostu te wszystkie rzeczy, które oni popełniali i trzeba to egzekwować. Po prostu, żeby zaczęło działać prawo i spodziewam się, że to, co pan mówi, że słuchajcie, nie mamy, być może mamy raz pięćdziesiąt jeden procent, raz czterdzieści dziewięć procent, że będziemy mieli te ponad pięćdziesiąt procent. Ludzie muszą znowu uwierzyć. Cieszę się, że pan jeździ, cieszę się, że pan dostał książkę. To jest dobry dzień. Bardzo dziękuję wszystkim państwu. Bardzo dziękuję jeszcze raz temu panu, który wręczył premierowi książkę. Mam nadzieję, że zmobilizujemy się jeszcze raz i nie pozwolimy, żeby otumanieni ludzie, bo w większości ci ludzie są otumanieni, razem z grupką przestępców, którzy chcą się chronić, a później dalej kraść, narobili znowu tyle złych rzeczy. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę, ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.